Cześć, nazywamy się Powsigirki. Naszą pasją są podróże motocyklowe i każdego roku wyruszamy w kilka krótszych i dłuższych wypraw motocyklowych.
Tym razem wsiedliśmy na nasze turystyczne jednoślady i wyruszyliśmy w kierunku Rumunii na ponad dwutygodniową przygodę po tym pięknym kraju.
Dotychczas przejechaliśmy południe Polski, Podhale, Słowację i Węgry, aby dotrzeć do rumuńskiego Satu Mare.
Swoją podróż po Rumunii rozpoczęliśmy od północno-zachodniej części tego kraju, czyli regionu Marmarosz. To kraina historyczna na pograniczu rumuńsko-ukraińskim, położona w górskim rejonie dorzecza Górnej Cisy.
W przeszłości Marmarosz stanowił część Królestwa Węgierskiego. Pozostawał pod władzą książąt siedmiogrodzkich. Później ponownie był częścią Węgier.
Jego obecny stan został ukształtowany po pierwszej wojnie światowej, gdy region oderwano od Węgier i przyznano Rumunii oraz Czechosłowacji. Kraina ta była niekiedy traktowana jako część Siedmiogrodu.
Po zwiedzeniu głównego miasta rejonu Satu Mare udajemy się w dalszą drogę w kierunku Sapanty. W tym rejonie punktem obowiązkowym jest urokliwa przełęcz Huta. I właśnie przez nią docieramy do Wesołego Cmentarza. Zapraszamy Was do subskrybowania. Dzięki temu będziecie otrzymywać powiadomienia o pojawiających się nowych filmach na kanale.
Dojechaliśmy do Sapanty, ale na razie tak pada deszcz, nie wiem czy tam widać, że przyszliśmy coś sobie zjeść do Placintarię.
Yy, leje jak z cebra.
Tak, czyli yy, niezła gisuwa.
Tak.
Dobra.
<laughs>
A usiedliśmy sobie w takiej restauracji Placintarię Maramureșana. E, zamówiliśmy co? Karkówkę i oczywiście polecaną e, ciorba de burta.
Wcześniej wspomnianą już zupę z, flacz z flaczkami. No takie flaczki polskie, no zobaczymy, jak oni to przyrządzają tutaj.
Tak. E, ale prognozy są dobre, więc liczymy, że nakręcimy jednak materiał.
Ja flaczków w ogóle nie lubię, ale stwierdziliśmy, że będziemy, będziemy próbować kuchni tutejszej, więc zobaczymy.
A ja lubię. No. Natomiast prognozy są dobre, liczymy, że nakręcimy materiał, bo o piętnastej dziesięć ma ta chmura już sobie stąd pójść. No więc wtedy dwa obowiązkowe punkty, czyli Wesoły Cmentarz i to był kościół czy cerkiew
Najwyższa drewniana budowla.
Europy. sześćdziesiąt cztery metry wysokości. Rano na kwaterce dziwiliśmy się, że nie ma filiżanek ładnych do kawy, ale oni chyba po prostu w ten sposób podają tu kawę. Dostaliśmy cappuccino w restauracji właśnie w takich szklanych filiżankach. Ale bardzo dobra kawa. Ciorba de burta wjechała na stół, czyli rumuńskie flaki. Jak pani smakuje?
Ja nie wiem, czy ta papryczka to na <laughs> przekąskę.
Możliwe.
Ale musiałam w ogóle wyłączyć swój mózg, dlatego że ja nie lubię flaków, więc żeby spróbować, to po prostu muszę, nie myślę o tym. W ogóle nawet nie patrzę.
No wygląda ładnie.
Jest okej. Smaczne. Teraz ty spróbuj.
No teraz dostaliśmy karkóweczkę, ale ja jeszcze Aguś nie pytałem, jak jej smakuje. Natomiast moja opinia jest taka. Twarda, słabo doprawiona. Jak Patryk zrobi karkówę na grillu i ją przyprawi, to w ogóle...
Patryk, twoja karkówka jest najlepsza.
Także tutaj, słuchajcie, nie polecamy karkówki. Suróweczka jest dobra, taka miks surówek. W sensie pomidory, ogórki i cebula. Ja, ale też trzeba przyprawić sobie. No i dobre są te frytki z ziemniaków, ale karkówa nie. Tak jak mówiliśmy, tak się stało. Przeczekaliśmy deszczyk, jest godzina piętnasta. Idziemy zobaczyć Wesoły Cmentarz w Sapancie. Podoba ci się tu?
Wesoły Cmentarz, nie? W ogóle śmiesznie to brzmi.
No.
Tak, no ale podobno y, tutaj ludzie do śmierci podchodzą zupełnie inaczej, na wesoło, można powiedzieć.
A, tu jest chyba, czekaj, tu się płaci. Wejście płatne, słuchajcie, pięć lei dla dorosłych, emeryci cztery, a dzieci od siódmego do czternastego roku życia trzy. Eee, I czynne od ósmej do dwudziestej, więc jak ktoś przyjedzie za późno, to nie wejdzie. Co, kupujesz takie pierdółki?
Tak.
Mhm. No to da, to bierz. Po ile to?
dwadzieścia pięć.
To takie jedno dwadzieścia pięć? No to jest drogo, to uważam, że tam było taniej.
A to koraliczki są.
Tam też było z koraliczków. Chodź. Czekam na tą moją panią. Zobaczyła już jakieś świecidełka i od razu kupuje.
A tam było za dwadzieścia pięć i mówiłeś, weź, weź. <laughs> Naprawdę.
Nie. No dobrze. Słuchajcie, jesteśmy na Wesołym Cmentarzu w Sapancie. Bardzo nietypowe miejsce, tak jak Aguś mówiła, gdzie ludzie podchodzą na wesoło do śmierci. Generalnie to jest mnóstwo nagrobków wykonanych głównie z drewna, na których są rzeźbienia scen z życia osób, które zmarły, albo z tego...
I między innymi to są sceny, czym się zajmowały na przykład, albo w jaki sposób umarły.
Tak. Najbardziej znany, poszukamy, postaramy się znaleźć nagrobek, jest dziewczynki, którą przejechał samochód. Tam jest cały y, wiersz, oczywiście po rumuńsku, e, opisujący nawet nie śmierć, ale w ogóle taki przekaz tej dziewczynki do, do rodziców. Mam wrażenie, że to...
O rodzinie.
Tak? Do rodziny?
Mhm, mhm.
No, to musi na pewno być rysunek dziewczynki z samochodem. E, cmentarz powstał w około tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. No i widać, że ewidentnie przyciąga turystów, bo to pierwsza miejscowość, w której spotkaliśmy mnóstwo ludzi. Mm, ale warto tu zajechać i zobaczyć takie coś, nie?
Myślisz, że ta pani była całe życie gospodynią domową?
Yy, albo przykładną żoną w tamtych czasach.
No.
Yy, chyba to jest tamten nagrobek z dziewczynką, którą przejechał samochód.
A zobacz, ty masz tam w tym opisie.
Co mam?
No, to początek tego tekstu miałeś, czy nie?
Nie, ja miałem to po polsku już.
A, nie miałeś. A, okej.
Co ciekawe, ten nagrobek jest, ma inny rysunek z jednej strony i inny z drugiej.
Okay.
Jest Wesoły Cmentarz. Tutaj będzie inaczej podpowiadam.
Ale generalnie niezłe wrażenie to robi. Zupełnie coś innego niż na każdym standardowym cmentarzu.
Haide bekria golem meraklija. Nataja lutarakia dončoem na to a vince ruino rumeno. Ej more dončo meraklija, na vince i na lutarakia.
Chodź sobie jeszcze przejdziemy w koło.
<laughs> Ja nie wierzę, kotek popatrz. Prześladuje mnie wszędzie.
Proszę.
Ciekawe, czy nie znając języka, więc nie wiesz, jaka treść jest na tych nagrobkach, <laughs> czy rozpoznałbyś albo byś mógł stwierdzić, co tutaj chodziło autorowi.
Ale e, słuchaj, czy ty myślisz, że tutaj po dwie osoby leżą e, w tych grobach? Dlatego, że z jednej strony jest jedna scena z życia, a z drugiej jest zupełnie inna.
Jest babcia?
Jest młoda dziewczynka, mama z córeczką.
Albo wiesz, no, jej życie i...
I co?
I co, i sposób, w jaki zginęła?
No nie, nie, nie.
Ukuta przez wrzeciono?
Ale zobacz, tam jest strażak.
No.
Co będzie z drugiej strony?
Yy, twarz yy, pana. Tylko. Kotku, a co byś chciał, żeby było na, na, na twoim nagrobku yy, narysowane, wyrzeźbione?
No dobrze.
Bo nie jest to ci wyrzeźbić.
Dzięki.
No wiesz, no dorosłych ludzi tak, to, to są bardzo poważne tematy.
Nie mam, nie mam, nie mam pojęcia.
Hmm? Na moto może byś chciał być takie wzim, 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 wzim i te wszystkie szczyty zdobyte albo słynne trasy.
A ty co byś chciała? A ty, a ty co byś chciała?
Ja co bym chciała?
Może być. Mhm.
Nie wiem. No ja wymyśliłam twoją historię, to wymyśl moją.
No jest.
Jak nie, jak nie widzisz? <laughs> Powiedz mi, jaką rzeźbę dla mnie stworzysz, jak umrę?
Forrest Gump.
<laughs>
<laughs> Tylko wtajemniczeni wiedzą, o co chodzi. No ale powiedz, no to tak się zastanów, co byś chciała.
No nie wiem, no.
No, też byś mogła być na moto.
Tak?
Taka szalona wariatka.
No. Albo na miotle! <laughs>
Nie, jesteś na cmentarzu, trochę ciszej.
Wytnij. Ale to jest wesoły cmentarz, kotek.
Aha, masz rację.
No.
Faktycznie, wiesz, to i to są nasze takie, wiesz, yy, blokady w głowach.
Tak, tak. Tak.
No, masz rację. To, a to twoje, kotek, w końcu znalazłaś. No pewnie, że to tobie yy, wyrzeźbimy. Spokojnie, może być pewna. No i słuchajcie, bardzo blisko od yy,
Cmentarz.
Wesołego Cmentarza, tak. Znajduje, bardzo blisko, to znaczy niecałe dwa kilometry. Znajduje się najwyższa budowla drewniana Europy, sześćdziesiąt cztery metry. E, Peri Sapanta Monastyr. Tak wygląda.
Nauczyłeś się.
No Peri tylko musiałem zapamiętać, nie? Tak wygląda tam. Idziemy obejrzeć. E, tutaj w ogóle jest bardzo mało ludzi, słuchajcie. Tu nie ma w tej chwili nikogo prawie. Trzy osoby tutaj idą przed nami, cztery.
Kotku, co miałeś z matematyki?
No cztery, no tych chłopców nie liczę, bo dzieci się nie liczą. <laughs> Do opłaty. Cicho, klimatycznie. <clears throat> Tak sakralnie.
Mhm.
W ogóle w Rumunii, a szczególnie tutaj w Maramures, jest bardzo dużo e, zabytkowych klasztorów. Także dzisiaj, jak dobrze pójdzie, to jeszcze dwa odwiedzimy. Coś, co lubisz?
A będę święta na koniec dnia?
Jak?
Święta będę na koniec dnia?
Kotku, byś tysiąc odwiedziła, nie będziesz święta. To jest w ogóle hit sezonu, że nie wolno fotografować, ale handel wolno prowadzić, proszę bardzo. Pani stoi i kupuje w kramiku, w cerkwi, ale fotografować nie wolno. Hm. Może to jest taki rodzaj ofiary teraz. O, tu chcemy wejść. Patrz te schody, hej. To jest fajne. Dałaś radę?
Dałaś, dałaś.
Uff. Taki widoczek się roztacza.
Wejdziesz pierwszy?
Dobra, sp- spadamy stąd. Tak, idę pierwszy. Kotku, oczywiście dlatego, że jakbyś spadła, to żebyś mogła mi wpaść na plecy.
Tak, tak, masz rację, takie pulchniutkie ciało bardzo zamortyzuje mój układ.
Myślałem, że mówisz o pulchniutkim ciałku, które leci z góry.
Nie to, na które spadnę.
Sztywredo to jedna.
Jesteśmy na stacji, tankujemy. Jeszcze nie taki rzadki widok w Rumunii. Dacia tysiąc trzysta dziesięć. Całkiem dobry stan. W całkiem fajnym stanie zachowana, proszę bardzo. Jakieś ma naklejki, więc zakładam, że może być e, zabytkowa. Albo po prostu właściciel ładnie o nią dba. Proszę, parada Primaveri, więc zakładam, że wiosenna parada starych aut. Całkiem ładnie w środku zachowana, naprawdę. Mi tam się podoba. Może nie każdemu, ale mi się podoba. Jedziemy, jedziemy i zajechaliśmy do Mara- Maramurskiego Muzeum Wsi. Idziemy sobie zobaczyć. E, zakładam, że jesteśmy tutaj. Parking. O, taką ściechą tutaj się przejdziemy. Zobaczymy te wszystkie, jak to kiedyś wyglądało. E, słuchajcie tak, dla tych, którzy chcieliby przyjechać. E, w sezonie, czyli od piętnastego kwietnia do piętnastego września, otwarte od dziesiątej do osiemnastej. Uuu, to my na końcówkę. Mamy tylko godzinę. A poza sezonem od ósmej do szesnastej dla dorosłych dziesięć lei wejście. Dasz radę tyle chodzić?
A ile?
No tam trochę jest tego terenu. Natomiast wcześniej, słuchajcie, podjechaliśmy...
A wziąłeś kanapki na drogę?
Nie. Jedliśmy.
A kotek, a czy my tutaj byśmy nie dali podjechać moto?
No zakaz wjazdu, ale to teoretycznie no, można by, chodź, chodź. Wcześniej zajechaliśmy w tej miejscowości Sychot Maramurski do e, Muzeum Komunizmu. E, u, przepraszam, Muzeum Pamięci Ofiar Komunizmu. Natomiast no, to było typowe muzeum, gdzie wchodzi się po budynku, ogląda zdjęcia i, i...
Bo i bez przewodnika pewnie byłoby słabo.
Dokładnie, więc sobie odpuściliśmy e, pewną namiastkę.
Mało ciekawe.
Oczywiście nie w tym ujęciu to to muzeum, ale pewną namiastkę komunizmu widzieliśmy wczoraj w, e, w Ma- na Manhattanie w Satu Mare. Czy ci tutaj?
Ale mówili, że chcesz schudnąć. To już masz pierwszy.
Ja nie chcę, to ty powiedziałeś, że, że powinienem. Wredoto.
Czy on powinien schudnąć? Nie, to ty powinieneś schudnąć! <laughs>
Nie jest tak źle. Cztery minuty pod górkę i jesteśmy już tu. Aha, czyli zobacz, oni tak to zorganizowali, że jakby zachowali całą wieś.
No. Mhm.
Że wiesz, jakby, że w ten sposób wyglądała maramurska wieś, no zakładam, że sto do stu pięćdziesięciu lat temu.
Super.
E, bo przejdziemy sobie po całej wsi. To co? Idziemy, idziemy do gospody najpierw.
Tak.
Ciekawe, czy dają piwo w drewnianych kuflach. No budynek, słuchajcie, z mocno spadzistym dachem. Być może wynikało to z tego, że były dużo opady deszczu. O!
Tu chodź, uszykowałam dla ciebie ciepłą strawę.
A co?
To, co najbardziej lubisz.
Schabowy z kapustą?
Oczywiście zasmażaną.
To idziemy.
Jak gospodzina ugotowała, to trzeba iść. Oczywiście, to chyba wszyscy wiemy, nie? Że kiedyś ludzie byli niżsi. Pierwsza rzecz, a druga, no im wyższe przejście, tym, nie wiem, trudniej wybudować.
Ile mam czekać? Daj, bo się pali.
Co dzisiaj poli?
Pali się!
E, może tam się położymy? Zobacz, jaki wypas. Nie ma tu żadnych plakiety, z którego to jest roku. Ale to jakieś drzwi i wychodek, co? Nie, w domu nie było wychodków kiedyś, nie?
Ty, no zobacz, patrz.
Co?
Ja to zawsze wiem, które drzwi otworzyć.
Słuchaj, każda wiedźma ciągnie do miotły. Każda.
Pana, pana.
Już poszła mi stąd. Co to jest? Nic. Yy, przechowalnia. Wiesz co, ja myślę, że to spiżarka.
Hmm?
A tu zamknięte. No już, no już tu nie otwieraj. Wiem, że potrafisz, ale już nie przesadzaj.
Mm.
Ładnie, ciekawie, aczkolwiek... O, proszę. Kasa Ilea, dziewiętnasty wiek. Yy, bardzo podobnie.
No i to widać, że jest stare.
Słuchaj, bardzo podobnie jak yy, w, w Muzeum Wsi Kaszubskiej, nie?
Na Kaszubach, tak.
Bardzo podobnie.
Pawlak! Pawlak!
Podejdź no do płota.
Podejdź do płota!
To jakoś tak na bogato, dużo tych pomieszczeń, wiesz? A tutaj co? Yy, tu był ten. Drewutnia dla Emila. Jak był niegrzeczny. Kasa Tivadar. tysiąc sześćset jedenasty! Tej! tysiąc sześćset jedenasty.
Wszędzie te piece, zobacz to, nie? Wszędzie te piece i tam miejsce, żeby się położyć nawet, zobacz.
Czy ty rozumiesz? tysiąc sześćset jedenasty? No to słuchajcie, u nas by już tu nikogo nie wpuścili, bo by się bali, że turyści to yy, zniszczą.
U nas przede wszystkim stoją i pilnują.
Tak.
Yy, chciałam ci powiedzieć...
No umówmy się, tysiąc sześćset jedenasty to już chyba trzeba pilnować.
Yy, I chciałam ci jeszcze powiedzieć, że zobacz, już wtedy były modne yy, mieszkania użytko- z użytkowym poddaszem.
Myślisz, że modne czy praktyczne?
Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo.
Ty, ale no poczekaj, no nie jest to zamknięte. Tak? Czyli mogę tu wejść.
Nie, no może.
No. No nic, pusta przestrzeń. Nie wiem, co tu trzymali, ale... I bardzo wysoki taki strzelisty dach. Co to może być? Kurnik.
I?
I buda dla psa.
I chlewik.
Kurnik i chlewik. No śmierdzi czym? Starocią. Eee, śmierdzi tym.
Ty łazienka. To już w, w tysiąc osiemset już mieli łazienkę, patrz.
Nie mieli.
No zobacz.
Śmierdzi, słuchaj, tym. Jak to się mówi?
Z gnilizną. To nie jest łazienka, kochanie. To jest pomieszczenie do wyrabiania czegoś tam, przechowywania. No gdzie łazienka?
Gdzieś się chyba myli mimo wszystko.
No na zewnątrz, no mieli jakąś tam, wiesz, kanciapę, no. Jedna wanna i przecież w Polsce w dwudziestym wieku jeszcze w jednej wannie się wszyscy myli. Bali. O, proszę. Tu jedna chata obrzucona niby tynkiem.
Taka modern.
Nowoczesna. Chodź, zobaczymy. Ty lubisz takie nowoczesne.
Powiem ci, że o, tu już w ogóle nie pchali.
Co to znaczy bogole?
No bogaci ludzie.
Aha, to jest tylko skrót, czy kolejne poznańskie słówko?
Nie, nie. Tak. Mhm.
No to poznaliśmy właśnie nowe. No widzisz, jak, jak nowocześni, jak nowocześni to już się pozamykali.
No i widzisz, i tu już są zamykane, bo tutaj wartościowe rzeczy.
Słuchajcie, z nią trzeba uważać, jak się gdzieś jeździ i pilnować, gorzej jak dziecka, żeby czegoś tam właśnie nie urwała, nie poniszczyła, bo musi wszędzie wejść, wszystko zrobić.
Ojej, już, no i już Płotek, jaką tutaj opinię na mój temat wysnuwasz w ogóle?
Realną, kochanie.
W jakim świetle ty mnie stawiasz przed y, całym światem?
Słoneczną.
To się ledwo kupy trzyma, nie?
Tu chata z osiemnastego wieku. Że to jeszcze się trzyma, to i tak jest cud, nie? A, zobacz, oni to tak robią.
Tak, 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 no tak, takimi od środka wzmacniają.
A, wzmacniają. Myślisz, że takie deseczki powodują wzmocnienie tej budowli?
No, no ale jak one są ułożone, zobacz.
Tak?
No. Żeby się nie roz...
Ja wiedziałem. Ja wiedziałem, że to jesteś ten stary, doświadczony budowlaniec, więc... <laughs> A wy co, gospodzino? Czekacie na autobus?
Nawoz czekam!
A nie na autobus?
Nie nawoz!
A schabowe zrobiliście?
Jasne! Robiliś ta? Ono, ono tu.
Nie, nie, bo dostanę lanie po dupie.
Siednij, siednij. Siednij, chłopie.
A co ty masz tam dla mnie, że mam siednąć?
Sirak se stojan raz bole, zaradi da sztokom siwcze. Sirak se stojan raz bole, zaradi da sztokom siwcze. Hej, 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 sidoma, i me to moje Maricze. Hej, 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 sidoma, i me to moje Maricze.
Chyba dwie, dwa ostatnie punkty dzisiejszego dnia, znaczy raczej na pewno. Dojechaliśmy do cerkwi drewnianej z tysiąc siedemset dwudziestego roku, która jest wpisana na listę UNESCO. Właśnie
Nawet trafiliśmy na ekipę telewizyjną, która właśnie...
myślałem, że pani mówi o nas. <laughs> Właśnie idziemy ją obejrzeć. O, tutaj mijamy właśnie pana z y, do dużymi kamerami, bardzo dużymi. No my nie mamy tyle miejsca na moto, żeby takie cuda zabrać.
Chyba nawet nam niepotrzebne.
No pewnie, że nam niepotrzebne.
Idziemy sobie zobaczyć. Jak się uda, to jeszcze może puścimy dronka. Ale fajna w ogóle okolica, bo, yy, znaczy okolica, yy, cały ten teren, bo jest zagospodarowany płotek, jest ogrodzony całość. Normalnie jakby tutaj ktoś, słuchajcie, żniwa robił, yy, stogi siana. Zresztą, o, tutaj lepiej widać.
Też cmentarz to
Słuchajcie, oni naprawdę, i to jest bardzo częste na wsi rumuńskiej, yy, siano zbierają w takie stogi jak u nas, no nie wiem, w dwudziestych latach, trzydziestych, no nie, nie, no, ale dawno. Mm, tu jest cmentarz, słuchajcie, to jest wszystko, to, to taki jakby naturalny teren. E, i, i tak właśnie fajnie to wygląda, nie? Hm?
Tak, i to takie sad trochę, bo tu zobacz, dużo drzew owocowych w ogóle.
Mhm.
Jak u dziadka.
Ale jaki tu jest, ale jaki tu jest widok?
Ci z tego cmentarza to mają widok. To są ci wybrańcy, wiesz.
No bardzo ładnie, przepięknie wygląda ta cerkiew.
Se poate intra
Z tysiąc siedemset dwudziestego roku.
cu turiștii. Da? <laughs> Să întreb pe ei. <laughs> Uh, can't go in entrance.
Okej, okej.
Uh, they finished.
Okej, okej.
Mm.
Okej.
And uh, this church, it was built in one thousand seven hundred eleven by a noble priest, John Stefanka, and his son and other villagers to thank God to save the plague, pest. It was built this church, and it was built in the forest, not built, not uh, built here in this place. It was moved a second time. It was moved here, this church.
Ah, okay, it was moved here.
Yes.
Okay. No i znowu jesteśmy w kompleksie klasztornym. Mam wrażenie, że zaczynamy kręcić program Ziarno lub inne tego typu. W każdym bądź razie ci, co są w naszym wieku, to pamiętają. W każdym bądź razie tak, słuchajcie, jesteśmy w ogromnym kompleksie klasztornym pod Barsaną.
E, kilka, kilka wielkich budowli e, kościelno-klasztornych, zwał jak zwał, nie wiem. E, natomiast e, niech ktoś zgadnie, w którym roku to było zbudowane. Liczymy do trzech. Raz, dwa, trzy. Trafiliście? tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty.
Czyli wtedy, kiedy się rodziliśmy.
No, no, tak mniej więcej. Tak mniej więcej. Ciekawe, charakterystyczne są te strzeliste, drewniane wieże, zarówno tej centralnej tutaj budowli, jak i tamtej klasztornej. To jest takie ciekawe dla tego terenu, ale rzeczywiście no, jest to wszystko tutaj przeogromne. Warto było podjechać, zobaczyć i tyle. A jak widzicie, też cały czas ściga nas deszcz, my próbujemy uciekać. Dzisiaj już dwa razy gumy zakładaliśmy. Zobaczymy, może teraz unikniemy.
Woda, łapkę, nie przecież.
Odnalazłabyś się w takim klasztorze?
Tak. To zbłąkana owieczka.
Tak. Mhm. Baranek chyba. Jak to jest ogromne. A w ogóle to, ta całość powstała na miejscu klasztoru z czternastego wieku chyba. Co, siostro? Siostry tak nie robią.
A jak?
A
Wiecie, że on tutaj wszedł pieszo, chociaż mógł wjechać moto.
słuchajcie, właśnie chcieliśmy o tym powiedzieć. Drobny tip, uważajcie. No na dole jest parking, który sprawia wrażenie, jakby dalej nie można było wjechać. Dalej jest strzałka dla autobusów.
Jak widać, można.
E, okazało się, że spokojnie można było wjechać. No umówmy się, oczywiście to jest trzy minuty pieszo. Zaraz będziemy przy samochodzie, no ale można było wjechać.
Twoja dewiza, że wchodzisz albo wjeżdżasz tylko tam, gdzie możesz moto, już padła w tym momencie.
Hmm. Wiesz co? Nie, no zaraz zejdziemy do moto i wjedziemy tu jeszcze raz. Dobra? A ja wiem, dlaczego my tu nie wjechaliśmy. Bo ty się po tą górkę bałeś podjechać.
No oczywiście, no tak.
No.
To taka górka dla mnie wrażenia nie robi w ogóle.
Słuchajcie, na, na kamerze nie widać, nie? Ale na bank bała się pod tą górkę podjechać, cykora jedna. Dlatego myśmy tu nie wjechali.